No dobra, jesteśmy już tutaj w Wietnamie, pan mnie tutaj podwiózł, żeby zrobić jakieś fotki. E, no i tak się prezentuje. Powiedział, że to jest jedna z najpiękniejszych zatok. No nie wiem, czy tak jest, ale wiecie, tak powiedział. Dobra, będziemy szli zaraz. Dotarliśmy już do tutaj, nie pokazywałem wam, bo tak się trochę, wiecie, wstydziłem na początku z tym gościem nagrywać spoko ziomek, ale powiem wam, że już średnio mi się tu podoba, bo jest tak dużo ludzi i jest taki, widzę, kurwi dołek jak w Tajlandii, także jeśli chodzi o taką e, właśnie rzecz, to, to mi się nie podoba, nie? Na pierwszy rzut oka. To jest ten hotel, zobaczymy. On nie jest za dobry, także, także nie bierzcie go, bo miał średnio ceny. Co chciałem powiedzieć, znajdujemy się w miejscowości Nha Trang, tak bardziej na południu trochę Wietnamu i hotel, który nie polecam, <laughs> nazywa się Dubaj, także nie spekulujcie, bo nie o to tu chodziło. W ogóle ziomek, co mnie podwiózł, mówił, że tu Ruscy opanowali to wszystko i tak szczerze mnóstwo jest tego, bo na przykład wiecie, jakieś wycieczki, jakieś inne pierdolety, to na przykład są w ich języku, nie? Tu nawet jakieś dziewczyny poszły, to strasznie dużo tu ich jest. E, wam powiem, ludzie, trippy widzowie, no tak jak Tajlandia się prezentuje, no to tak wiecie, no ja nie lubię takich tłoków, także dla mnie to wiecie, to nie za fajnie. Ale no mówię, jakoś przeżyję, nie, bo muszę. Zobaczcie, tutaj już jeździ dużo skuterów, także tak, tam zobaczcie, komunistyczne znaki. <laughs> No dobra, idę do takiego sklepu, gdzie kupię właśnie adapter, bo mi pani powiedziała, jakiś taki duży tutaj jest elektroniczny chyba, także lecimy. No. Wiem, że tu jest w ogóle tanio, ale no mówię, ja nie jadłem nawet śniadania dzisiaj, także, także mówię, także trzeba tu coś ogarnąć, nie? Ale tu jest Saigon, wam powiem, jesteśmy gdzieś indziej, a to ja czuję się jak w jakimś, wiecie, naprawdę. Teraz nabiera znaczenia powiedzenie w Saigonie się czuję, nie? Jak Saigon. To jest porażka. No to mówię, zobaczcie, jakieś też, też są masaże, wiecie, jakieś inne rzeczy, także no tak jak w Tajlandii, patrzcie ile skuterów jedzie. Ja pierdzielę. Fatalnie. Tu wam powiem, przechodzenie przez jezdnię jest jeszcze lepsze niż czasem w Indiach bywa, wiecie? Tu jest tyle tych skuterów i mówię, tu co wam mówiłem wcześniej, e, trzeba przechodzić, e, wiecie, nie jak takie sielaki stać, trzeba po prostu pokazać im, że wiecie, że chcecie iść, chcecie przejść i, i tyle, po prostu idziecie, nie? Ja tak przed chwilą wszedłem, prawie mnie gościu Mitsubishi rozjechał, e, także tak to tu wygląda. Dobra, na mapie jakbyśmy chcieli zobaczyć, a to... To, to gdzieś tutaj niedaleko powinno być. Wam zaraz pokażę. Coś takiego, czyli tak no z dziesięć minut niecałe jeszcze na piechotę, także zaraz coś ogarniemy. Kupiłem piwo takie i chyba i te takie ostre sticky. Zapłaciłem e, załóżmy czterdzieści tysięcy dongów. E, dong dziesięć tysięcy jest bodajże po złoty chyba trzydzieści, także No także tam ile z pięć złotych dałem za piwo i ten, także nieźle ceny, ale wiem, że tutaj trochę przepłaciłem, bo taki taki, wiecie, market po drodze był mały, także taki prywaciuk, także wiecie, tu zawsze będzie drożej. Taki browar y, złoty osiemdziesiąt, także pozdro, nie? <laughs> Będziemy kosztować niedługo. Tak to jest, trypi widzowie. Zobaczcie, piwo za dwa złote, także żyć nie umierać, <laughs> tak zwanie. Plaża jest dosyć ładna, tylko strasznie ogromne są fale, jak możecie ujrzeć. Ogromne. Nie wiem, czy to tylko dzisiaj, czy jutro tak samo będą. Te drące mordę Chińczyki. Ale no ładna plaża, jest trochę śmieci oczywiście, nie ma co, nie, żeby nie było, że chwalę, bo wcale nie. Ale no mówię, jest w porządku. Jak żeby tu przyjechać we dwoje, wiecie, spędzić czas sobie, zrelaksować się trochę, no to jest jak najbardziej w porządku. dwudziesta druga piętnaście jest, także wiecie, trochę już późno. E, no, ja będę szedł dzisiaj wcześniej w miarę spać, może trochę. Zobaczymy i wiecie, jutro trzeba wstać, bo chciałbym pójść się wykąpać, nie? Bo się nie kąpałem jeszcze ani razu na tym wyjeździe, także wiecie. Ty, a zobaczymy, jaka też woda tam jest w tym Wietnamie. E, czy jest czysta, czy brudna jutro w tym oceanie jest trochę, wiecie, brudna moim zdaniem, ale nie ma co, nie? Chciałem jeszcze wam taki fakt nadmienić. E, widzę tu bardzo dużo ludzi, no mówię, z Rosji bardzo dużo, nie? E, tak naprawdę turystów to jest pewnie z dziewięćdziesiąt procent to są Ruscy, nieważne. E, lubimy ruskich, w sensie nie mam nic do ruskich. E, chodzi o to, że dużo jest starszych ludzi. Takich typu, wiecie, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę, siedemdziesiąt i wiecie, i oni nie mają na przykład wymówki, o, jesteśmy starzy, to wiecie, to, y, to nie jeździmy nigdzie po świecie, siedzimy w Rosji. Nie, oni przyjeżdżają tutaj, cieszą się życiem, nawet oni się cieszą życiem, a my u nas jest taki, taki kawał świata do zobaczenia jeszcze przed wami, nie? Przed wszystkimi, także no warto zwiedzać, tu jest spoko. E, zobaczymy, jak jutro będzie. Mm, mam nadzieję, że będzie lepiej niż dzisiaj, oczywiście. Ech. Także zobaczymy. Powiem wam, jak na pierwsze godziny tutaj w tym mieście jest w miarę w porządku. Może nie jest to takie duże, rozbudowane miasteczko turystyczne, ale jest taka, wiecie, mieścinka, taka, wiecie, fajna, nie? Żeby sobie posiedzieć, pochillować, podpoczywać, zresetować łeb e, przed tym wszystkim i wracać potem do roboty. Także no. Tak to się prezentuje na tutejszą chwilę, na ten moment.
Dobra, wypiję to drugie, już będę leciał, e, jeszcze mam trzecie, potem wypiję w domu, ale wiecie, mam mało baterii, także... Jest już e, w sumie popołudnie, jakiś czas temu wstałem, chcę wam pokazać szybko, jak wygląda pokój. E, tu się prezentuje łazienka, może być, choć wiadomo. A tu jakaś szafa, tam są wieszaki, jakieś rzeczy, nie będę otwierał, bo śmierdzi pleśnią. Mm, tu są łóżka, tu już nie patrzcie na to, bo jest już syf straszny. E, tutaj widzicie jakieś tam moje rzeczy, coś tam, coś tam, co chciałem powiedzieć. Wiecie, dla mnie jedynym takim e, warunkiem e, dobrego hotelu nawet nie jest to, czy wiecie, czy jest luksusowo. Jeśli chodzi o cenę, była spoko, ale jedynym moim warunkiem, żeby właśnie był w miarę spoko hotel, e, dla mnie, to jest bez jakichś takich robali typu karaluchy, nie? A dzisiaj wstaję, to przed chwilą dosłownie było, zobaczcie. Tutaj pan karaluszek zabity został już. No, nie mam pojęcia, czy to po prostu przez to, że wiecie, tam jakby są niedomknięte okno i nie da się tego domknąć, bo tam jest taka szpara i one wchodzą na przykład wieczorem, bo na pewno chodzą, wiecie, sobie te karaluszki. Czy on gdzieś tutaj siedział cały czas i wiecie, i, i po prostu cały czas tak chodził, nie? W tym pokoju, nie wiem, mam nadzieję, że już więcej nie spotkam, bo jednak wiecie, karaluchy to nic ciekawego. Tym bardziej jak tutaj śpicie i wiecie, i, i nagle jakiś karaluszek wam wejdzie na przykład. Także taka sytuacja, ja idę coś zjeść, e, jakąś może kanapeczkę sobie zjem, spróbuję potem ogarnąć gotówkę, może do jakiegoś marketu większego pójdę, żeby mi wymienili. A, i, i tak dzisiaj jest. Dzisiaj jest brzydka pogoda, bardzo burza jest, burzowo, także dzisiaj chyba średnio. W ogóle wiecie, ten okres niestety w Wietnamie jest taki właśnie i w Azji, tej na przykład Indochinach, jest taki, że właśnie jest słaba pogoda, nie? No ale trudno, mi to tam nie problem. Dobra, lecimy. No właśnie jestem sobie tutaj, wiecie, w takiej e, przydrożnej jakby knajpce, jem sobie takie bułeczki, ja zapłaciłem chyba dziesięć złotych. E, w ogóle swoją drogą dziwna sytuacja, bo dziewczyna, która tam e, tutaj chyba pracuje i też mieszka w sumie, bo tu wiecie, tak oni mieszkają chyba, mm, gdzieś niedaleko tego, wiecie, wzięła sobie karton e, po piwie i położyła się na ziemi, nie? No to tak tutaj żyją niestety, biednie, ale no mówię. Mm, no bułka dobra, to wiecie, jest ich taki przysmak, to wygląda. jedenaście złotych za dwie bułki, także nie jest źle. No, trippy widzowie, ja w Rosji nie byłem niestety, kiedyś będę, ale tutaj macie ruski browar Baltika, Bałtika. A ile to ma procent? Uuu, osiem procent. osiem procent ma browar. <laughs> Dobra, otwieramy, próbujemy. Był dosyć drogi, bo wiecie, importowany.
Jeśli w Rosji to jest normalny browar, to lubią tam mocne browary, bo czuć takim niby spoko browarem, ale takim lekko sikaczem, ale tak delikatnie, nie? Zajeżdża sikaczem. Mm. Dobry. Można spróbować. Tylko ta cena trochę duża. Oj, trypi widzowie, już troszkę, wiecie, wypiłem tego browara, już troszkę na łeb siada, ale wam powiem, idziemy, tutaj jest budowa, chłopaki budują. Doosan to jest koreańska, południowo-koreańska firma koparek, także Hyundai, także wiecie, zaopatrują ich tutaj, tu zobaczcie, jest taka uliczka. Idziemy do marketu, bo chcę wymienić, wiecie, pieniądze. Myślałem, że to jest, wiecie, ten Wietnam to jest takie ścierwo, a powiem wam, naprawdę jest fajnie. A tutaj w miarę jest taki, wiecie, troszkę imprezownia, troszkę spokój, jest fajnie bardzo wam powiem. Ceny są lepsze trochę, jest drogo, bo wiecie, przed pandemią było tanio podobno, a teraz jest drożej, no i faktycznie tak jest. Mogę to odczuć na własnym portfelu, ale no mówię, ale jest zajebiście wam powiem, nie? Jest zajebiście, bo wiecie, no kurde. Ja to ja się śmiałem z ludzi, którzy tu kupują chatki, przepraszam za to. Śmiałem się z Polaków, którzy kupują tu chatę i się cieszą, że tu są, nie? Powiem wam, ja też się cieszę. <laughs> To nie jest też jakieś najlepsze miasto, najlepszy widok, najlepsze, wiecie, wszystko. Ale no, ma to swój klimat. Wiem, że w Da Nang jest podobny, tylko tam jest jeszcze więcej na większą skalę. Tutaj jestem w Nha Trang obecnie, no to tu jest trochę mniej tego wszystkiego, nie? Czekajcie, chodźcie przez jezdnię, przejdziemy. O, tak się jedzie przez jezdnię. Teraz nikt nie jedzie, akurat to dobrze, ale zobaczcie, ile tam skuterów, kieta wielkiego. Jeszcze wam powiem, ten gościu, co tam był taki przed chwilą, co szedł, to był Rusek, nie? I się mnie zapytał o drogę na mapie. Ja mu tak pokazuję, żeby szedł tam, nie? Przy wybrzeżu sobie. I on coś tam, i tak potem mówi, no a ty Polak, ja? A ja mówię, no ja, Polsza, Polsza. No, <laughs> wiecie, oni nic nie mają do nas, ludzie zwykli tam, nie? E, także władze też tam jakoś tak nie mają do nas, w sensie Putin nic do nas nie ma. Tylko nasze tam władze tak odwalają, bo wiecie, jesteśmy w tej bańce, bańce takiej, wiecie. No wiecie, oni tam, mówię, do nas nic nie mają, tylko my jesteśmy w tej bańce propagandowej, wiecie, zachodu, także wiecie, no. Zobaczcie, tutaj jakiś Sheraton, kurde, wywalony hotelik, fajnie, podoba mi się to, zobaczcie. Jest rozgardiaż, jest Saigon, ale jest fajnie, wam powiem. Tripy widzowie. <laughs> Nie no, yy, fajnie tu przyjechać było samemu. Jeszcze chciałem powiedzieć, zaraz wam może pokażę, takie auto jest wietnamskie, mi gościu ten z taksy powiedział, e, które właśnie jest produkowane tutaj w Wietnamie. Zobaczcie, Malezyjczycy mają swoje auta, Wietnamczycy mają swoje auta elektryczne, a my, my, wiecie, dwudziesta gospodarka świata, która ma ponad właśnie bilion, e, wiecie, tak naprawdę bilion, e, tak naprawdę dochodu, e, bilion tak naprawdę wartości, nie może zbudować swojego auta. Przez te wszystkie, wiecie, unijne i różne takie rzeczy, nie?
E, a tutaj wiecie, kraj komunistyczny, komuchy, głupie komuchy można rzec, oni mają swoje auto. O, chyba nawet zobaczcie. Tutaj jest to auto. Wiecie, może to nie jest jakiś e, nie wiadomo jaki, wiecie, super wygląd i wszystko, ale gościu powiedział mi, że jest to budowane auto u nich. Jest to budowane u nich auto. Mimo że powiedział, że cena jest dosyć duża, bo wiecie, bo jest chyba droższy od Tesli. E, I powiedział mi, że coś z akumulatorem jest nie, nie ten teges. I on powiedział, że on w to auto nie wierzy. Ale wiecie, ja mówię, no okej, dobra, ale to schodzi do gospodarki. Wiecie, pieniądze, które kupuje Wietnamczyk nawet, albo obcokrajowca, obcokrajowiec, który kupuje auto tutaj, w Wietnamie, pieniądze zostają w Wietnamie. Także gospodarka na tym zyskuje. Zobaczcie. Tutaj jest też to takie autko, widzicie, różowe, to jest też to auto. No taki śmieszny wygląd bardzo, ale wiecie, to jest elektryk wszystko, nie? Ale wiecie, jest ich prawno, prawomocne auto zbudowane, wiecie, w Wietnamie, nie? To, że jakieś tam drobne części zostały, to, że jakieś drobne części zostały przewiezione z krajów zachodnich albo z Chin, ale no mówię, całe auto jest zrobione w Wietnamie. Zbudowane. Dobra, tak trzeba tu chodzić, wam powiem. Zobaczcie, tutaj kolejne to autko. Jest tych autek ich, nie? Zobaczcie, jak będę pamiętał nazwę marki, to wam powiem. E, taki znaczek V to jest właśnie to auto, symbol tego auta. To akurat wygląda średnio, jeśli mam być szczery, takie w stylu Jeepa, ale no mówię. Wiecie, tu kolejny, o! Nerio Green, zobaczcie, to na taksówkach ile robi tych aut. Tu jedna taksóweczka, druga taksóweczka, trzecia taksóweczka, widzicie? Komunistyczny kraj, a ma swoje auto. Polska ucz się od komunistów. Mimo że to nie jest za dobry ustrój, ale wiecie, ale no jednak, jednak wiecie. Kurde, co tu się dzieje? Ja pierdzielę, no. Kurwa mać. Gadu. Nie no. Dobra, tak trzeba chodzić tutaj. Mówię, to, to jest podstawa. Jeśli jedziecie do Azji, tak trzeba tu chodzić. To nieważne, czy tutaj, czy w, nie wiem, w Indiach, w Nepalu, w Kambodży, w Laosie, zawsze trzeba tak chodzić. Tam jak byłem w Rumunii, że tam tak samo, wiecie, były te ich te Dacie, Dacie Logan, tak? I nie tylko. To też robiły na taksach. To o tym mówiłem, jak byłem w Rumunii, jak nie oglądaliście filmów, to poglądajcie, bo spoko. No i one robiły za autka właśnie taksówkowe, nie? Za taksi robiły te Dacie bardzo często. Także mówię, tutaj robią właśnie te ich auta wietnamskie za taksówki, czasem je kupują normalnie, także no mówię. Chociaż, zobaczcie, ten biały taki suwik, no nie najgorszy kurde chyba, co? To jest właśnie te też ich autko, nie? Także, także mówię, jest to, jest to coś, coś w tym jest, nie? Zobaczcie, chodźcie, tam pójdziemy na plażę na sekundę, wam pokażę, jak to wygląda. Ja sam nie widziałem tej wody z bliska tak e, wcześnie. Czyli wiecie, jak nie ma jeszcze e, takich późnych por, pór.
Chodźcie, zobaczymy, jak to ładnie wygląda. Zobaczcie, tutaj macie, mówię, palmy, macie kokosy, wiecie, macie, wiecie, góry. Wszystko, co tam chcecie, nie? Macie tutaj w tym, w tym obszarze. Także bardzo ciekawe. Tam jakieś miasto jest, też takie chyba na wodzie, nie? Także mówię, to mega ciekawie wygląda. Pan się ze mnie śmieje, że nagrywam. Dobrze wie, że mam pewnie po sto dwieście wyświetleń z filmu. Chodźcie, zobaczcie, tutaj, tutaj to czekamy, nie? Tutaj to trzeba zaczekać sekundę, bo tu jednak jest, no zobaczcie, za dużo tych skuterów, nie? Chociaż poczekajcie, zaraz spróbujemy. No, tutaj będzie ciężko, wam powiem, wiecie, będzie, będzie trochę ciężko. O, teraz okazja, zobaczcie. I spierdzielacie, przepierdzielacie, żeby was nie przejechał. Mówię, tu oni się stosują w miarę do tego, jak widzą, że ktoś idzie, to was, wiecie, to was nie przejedzie specjalnie, nie? Będzie trochę tam uważał na was, ale wy też musicie uważać, nie jak takie święte krowy iść. O, zobaczcie, jesteśmy nad oceanem. Pięknie, chociaż woda, mówię, nie jest tak przejrzysta bardzo. Ludzi też tu jakoś nie ma dużo kąpiących się, ale zobaczcie. O. No. Tam zobaczcie, jakie góry ładne tam w oddali, widzicie? No, jakiś to swój klimat ma na pewno, nie? O kurde, jest wystawiona czerwona flaga, że nie można się kąpać, to fatalnie. O, fatalnie, bo ja tu przyjechałem właśnie, żeby się choć raz wykąpać, wiecie, w Wietnamie, a tutaj jest, mówię, taka pora roku, że ciężko będzie się wykąpać. Tak. Chodzicie sobie spokojnie, wiecie, jest okej, jak najbardziej, nie? Nie ma jakichś takich, mówię, awantur tutaj, także podoba mi się to. Eee, w Tajlandii byłoby więcej, nie? Na tych imprezowniach, a tutaj, widzicie, jest w miarę spokój, nie? Także pieski sobie chodzą, wszystko tu tego. Nha Trang Vice, <laughs> tak zwany. Zobaczcie, piesior tam lezie. E, tutaj tak. E, piesior, co ty robisz? O kurde, nie no, piesior. Tutaj najwięcej sklepów jakie są, to sklepy z masażem, sklepy z pamiątkami jakimiś takimi, wiecie, suwenirami. Oj, piesior nie chce przejść. No i najwięcej jest restauracji. To są trzy sklepy, które są najwięcej, trzy branże. Oj, nie podchodź, bo mnie ugryziesz zara. Piesior. No, fajny jesteś, fajny.
Fajny piesior, dobrze, że tutaj sobie żyje, normalnie chyba. Patrzcie, jakie palmy. Była taka palma kokosowa, że ona gdzieś tutaj miała kokosy i bez problemu dało je z strącić z drzewa, także nie wiem, czemu jeszcze tutaj są te kokosy. Wam powiem, tripy widzowie. Zobaczcie, jakie hotele. A tu trochę trzeba byłoby zapłacić, pewnie z sto pięćdziesiąt dwieście złotych za dobę, nie? Za osobę. Może kiedyś do takiego przyjadę, ale zobaczcie, no zaczyna się, mówię, to rozbudowywać potężnie. Nie, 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 dzięki. Nie chcę, nie chcę podwózki, <laughs> nie w tą stronę idę. <laughs> Tu graby, dziadki z graby podjeżdżają. O kurde, jakaś dyskoteka to jest chyba. O kurde, nie wiem, czy to można nagrywać, bo tutaj takie panie są dziwne. Jakieś chłopaki tam w garniturach stoją czarnych, także nie wiem, czy można nagrywać tutaj. Może przejdę na tą stronę, bo jeszcze mnie zaraz rozpierdzielą chłopy. Ło, to nawet nie wiem, co to jest. A płaszczkę możecie kupić, kurde, płaszczkę możecie kupić do zjedzenia, jest szkoda. pięćset dwadzieścia tysięcy za chyba kilogram, tak? Albo za sztukę, nie wiem tego. Zobaczcie, tam stoją za mną. <laughs> No, zabawa. Tu macie chyba, to są grupery, tak? Też drogie. Jeśli będziecie tutaj w tym Nha Trang, to przyjdźcie na pewno, tutaj jest taki placyk, zobaczcie, rozpoznacie po takim świecącym się budynku. Tutaj jest taki Kin Chao Kui Ha. E, tu zobaczcie, są jakiś urząd jest, e, jakiś e, państwowy urząd Wietnamu. I zobaczcie, chciałem pokazać tutaj, nie? Tutaj zobaczcie, macie tam taką wyspę osobną. To się nazywa chyba Vine Pearl, coś takiego. I to jest osobna wyspa, zobaczcie, tam jest takie chińskie jakieś budowle są, nie? W stylu właśnie takim wietnamskim i azjatyckim. Tu macie taki park i tu zobaczcie, się dzieje, dużo ludzi jest, nie? Łazi. Tu jakieś autka są dla dzieci. No, mnóstwo osób tutaj przychodzi. Ja w sumie mieszkam, wam powiem, tam jak jest ten budynek, tam o, nie? Tam mieszkam. Także niedaleko właśnie tutaj, tu jest chyba właśnie takie centrum e, właśnie tego miasta. Jest w miarę bezpiecznie. Narodowy Komitet e, właśnie prowincji. Czyli taki jakby urząd trochę, nie? Urząd właśnie miasta tutaj tego. No ładnie to wygląda, ale nie, nie robi wrażenia na tle tych budynków wysokich. A jeszcze tu chciałem wam szybko pokazać, zobaczcie, tu jakiś ziomek robi e, na nogach e, koraliki takie robi, także e, tu dziewczyny tak siedzą, one wczoraj siedziały tutaj, a gościu robi koraliki na nogach <laughs> e, brudnymi girami, zobaczcie, tu babka wywalone ma giry, no sprzedaje paróweczki, makaron, jajka nawet, także tak to wygląda. No, Trippy widzowie, posłuchajcie, za kokosika i za dragon fruta zgadnijcie, ile dałem, nie zgadniecie. Uwaga, macie trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Ile? sześć złotych. Za oba. Także ceny dobre, nadal. Ciekawe, jakie były ceny przed pandemią w takim razie.
Mm. Już prawie go nie ma. Nie był jakiś taki duży też w sumie, ale wiecie, trzy złote za kokosa, co to jest, nie? Żeby się napić codziennie. Tak. Mm. Jeszcze będę jadł potem dragon frucika, także ceny tu są bardzo dobre. Mm, także przyjeżdżajcie, nie? Będę was namawiał zawsze, żeby przyjechać do Azji, zobaczyć chociaż jeden kraj z Azji. Może być Wietnam albo Tajlandia na początek, jak jesteście początkujący. No jesteśmy już właśnie tutaj, wyszliśmy dzisiaj kolejny dzień. Patrzcie jeszcze, jaka jest ładna pogoda, nie? Przez te ostatnie dni nie było tak ładnej pogody jak dzisiaj, także zobaczcie, słońce świeci, nie ma w ogóle chmur, nie pada deszcz. I patrzcie, jak tam ładnie wszystko. Lecę coś zjeść i może potem, jak będzie dalej ładna pogoda, pójdę się wykąpać, wiecie? O, trippy widzowie, zobaczcie, siedzimy sobie tutaj e, przy molo, palmy, wiecie, ładna pogoda, czego chcieć więcej. Ale niestety, zobaczcie, jest czerwona flaga, nie? Jest czerwona flaga tam, także słabo bardzo, nie można się kąpać. No i co? I tak jest, ja wiecie, e, otworzyłem sobie Wietduka, dopiję go sobie, idę coś zjeść na śniadanko. No, korzystajmy, bo, bo dzisiaj naprawdę jest bardzo ładna pogoda, także mówię, korzystajcie. Tu macie tak, świeże jedzenie, zdrowe, tanie. Pogoda tak naprawdę cały czas, cały czas ciepło jest e, w całym roku. Mm, widzicie, palmy, kokosy, no mówię, to ewentualnie woda by się przydała, żeby była czystsza. Bardziej taka, wiecie, do pływania to już byłoby raj, nie? Dla mnie to byłby ideał, gdyby tak było, bo naprawdę ceny są naprawdę dobre. E, tylko mówię, ta woda nie jest taka jeszcze, mówię, idealnie czysta. Tutaj człowiek aż, wiecie, endorfiny w nim buzują i dopamina tak naprawdę, e, no bo wszystko, co jest tutaj, jest piękne, widzicie. Tu nie ma o co się wkurzać w życiu. I zobaczcie, najlepsze jest to, że są kokosiki tak nisko, e, że prawda jest taka, wiecie, wzięlibyście jakiegoś większego patola, byście wzięli, byście mogli je strącić sobie, także tu jest mnóstwo kokosów, wszystkiego, nie? Zobaczcie, tutaj człowiek, człowiek tutaj nawet nie chce się o nic wkurzać, wiecie. E, zostawiła was dziewczyna, jedźcie tutaj. Zostawiła was, nie wiem, żona, jedźcie tutaj. Ktoś wam, nie wiem, e, niestety umarł w rodzinie. Trudno, przyjedźcie tutaj, bo tutaj jest, wiecie, też inny, mówię, świat. Nie mówię tylko o tym kraju, mówię, przyjedźcie do takich krajów właśnie e, bardzo podobnych. Tutaj oni też przystosowali, e, tam widziałem, był na przykład, e, były takie drążki do podciągania się tam dalej, nie? Tam o, tam o. Były drążki do podciągania się, wiecie, były jakieś takie do ćwiczeń rzeczy, żeby sobie rano przyjść poćwiczyć. No czego chcieć więcej po prostu, nie? Od życia. Wiecie, wstajecie rano, idziecie sobie coś zjeść dobrego, idziecie potem sobie poćwiczyć. Mówię, naprawdę Tu jednak życie jest kolorowe. Nie jest aż tak nudne, wiecie, wiadomo, nudzi się trochę pewnie po jakimś czasie życie w jednym, e, w jednym mieście. Zobaczcie, tam się goście kąpią, niby nie można, ale się kąpią. A to chyba są stąd lokalsi. A no, czasem się nudzi życie w jednym mieście, ale wiecie, ale, ale no mówię, to jest na tej zasadzie, że jednak, jednak ciężko, żeby się znudziło bardzo szybko takie życie. Bo jednak jest bardzo ciekawe. Ciekawe niż u nas taka, wiecie, depresja u nas i wszystko.